Mały S25 w minutę. Urządzenie zostało zaprezentowane w styczniu, posiada ośmiordzeniowy procesor Qualcomm Snapdragon 8 Elite. Znowu w każdej wersji, niezależnie czy mówimy o rynku amerykańskim czy europejskim, mamy 12 GB RAM. Bardzo dobre, mimo niewielkiego ogniwa, czasy pracy na baterii bez problemu 5-6 godzin w cyklu mieszanym. Dodatkowo trzy pełnoprawne, solidne obiektywy. Obiektyw główny, ultra szeroki oraz teleobiektyw, możliwość rejestracji filmów w 8K. Certyfikat wodoszczelności IP68, ładowanie zwrotne, indukcyjne. Szkoda tylko, że w tym malutkim modelu mamy ładowanie zaledwie 25W. Poza tym Android 15 wraz z nakładką One UI wersji 7, 7-letnim wsparcie aktualizacjami, pełne wsparcie Galaxy AI. Jeżeli szukasz telefonu na lata, masz coś starszego niż S21 w dół, moim zdaniem warto jest spojrzeć na ten telefon.